Szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj przed nami piąty dzień ósmego tygodnia, odpowiedzialność za pieniądze. Piąty dzień nosi tytuł Wdzięczność i Szczodrość. Już na samym początku dzienniczek odsyła nas do pierwszego listu do Tymoteusza, do szóstego rozdziału, siedemnastego wersetu. Przeczytaj, Kasia.
Bogatym na tym świecie nakazuj, by nie byli wyniośli, nie pokładali nadziei w niepewności bogactwa, lecz w Bogu, który nam wszystkiego obficie udziela do używania.
No właśnie, taka wskazówka, czy może raczej ostrzeżenie świętego Pawła, raczej skierowane do ludzi majętnych, dlatego że jest na samym początku napisane bogatym. Tylko pytanie, czy chodzi zawsze o bogactwo takie finansowe, czy może takie bogactwo też intelektualne, bo też można zauważyć, że ludzie, którzy mają dobre wykształcenie, starają się na przykład być wyniośli w stosunku do innych, więc no nie zawsze i nie wszyscy.
Nie starają się, po prostu są.
Dlatego może to być przyczyną do takiego wynoszenia się ponad innym, ponad innych.
Ponad innych.
Przesunięcie zaufania z Boga na dobra ziemskie tutaj właśnie występuje. Nie pokładamy zaufania w Panu Bogu, nie pokładamy tego bogactwa, które On nam daje w Nim i dzięki Niemu, tylko dzięki temu, co sami, załóżmy, staramy się wypracować, czego sami się nauczyliśmy i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, wszystko zależy od tego y, punktu odniesienia i y, te, tej równowagi. Jeżeli y, gubimy gdzieś tę równowagę y, pomiędzy tym, co sami posiadamy, czyli naszym y, nie wiem, majątkiem, czy, czy wiedzą, czy wykształceniem, bardziej tutaj jakby kierujemy naszą uwagę, a mniej w stosunku do Boga, no to wtedy to jest niezdrowe. Trzeba zawsze gdzieś to wszystko wypoziomować, ale chyba Bóg powinien być mimo wszystko na pierwszym miejscu, zawsze i wszędzie.
Kolejna wskazówka to jest w liście do Kolosan, trzeci rozdział, piętnasty werset. Bądźcie wdzięczni. No więc właśnie postawa wdzięczności pozwala nam zachowywać równowagę pomiędzy tym, czego doświadczamy w życiu, co nam Bóg daje w życiu, również te sprawy właśnie związane z pieniędzmi, jak i równowagę w stosunku do relacji z Nim. Bez kompleksów uczy nas Pan używać pieniędzy i ochraniać się, czy może powstrzymywać się przed jakimiś takimi kuszącymi rzeczami, które one mogą powodować.
No tak. No tak, bo jeżeli ja zaczynam Bogu dziękować, to zaczynam również dostrzegać, że te rzeczy, które mam, to nie zawdzięczam sobie, no bo nawet jeżeli mam talenty, no to ktoś mnie tymi talentami obdarował. To nie jest tak, że ja sama w sobie wygenerowałam siłą y, własnego umysłu, bo umysł też nie do końca do mnie należy, no bo kto mnie stworzył?
Kto stworzył mnie w łonie matki? No, no Bóg mnie stworzył, więc tutaj człowiek zaczyna nabierać pokory i takiego dystansu, co powoduje, że no, zaczynamy chyba normalnieć w tych relacjach międzyludzkich i też w patrzeniu na świat i na to, co się, co, co się dzieje wokół nas.
I to wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory, jest ujęte pod pojęciem wdzięczności. Czyli to, co mamy tutaj na ziemi, czego doświadczamy na ziemi, jesteśmy za to wdzięczni, czy raczej powinniśmy być za to wdzięczni Bogu, bo to jest Jego łaska i to jest Jego błogosławieństwo. Natomiast ta wdzięczność ma prowadzić też do drugiego takiego ważnego punktu dzisiejszego dnia, do szczodrości. I tutaj mamy znowu werset z Dziejów Apostolskich z czwartego rozdziału, trzydziesty czwarty werset. Nikt z nich nie cierpiał niedostatku, bo właściciele pól albo domów sprzedawali je. No właśnie, to jest ta szczodrość w ujęciu takim bardzo szerokim. Sprzedaż pola czy sprzedaż domów, no to nie jest błahostka, to już są takie konkretne, myślę, sumy. No im większe pola, im większe i bardziej okazałe domy, tym jeszcze wyższe. I ci właściciele sprzedawali je po to, żeby te pieniądze przynieść do wspólnoty, żeby się nimi podzielić. Byli szczodrzy.
Szczodrość uwalnia od chciwości. Szczodrość, tutaj jest, zaznaczyłam sobie taki fra- fragment, gotowość do dzielenia się chroni przed niedostatkiem.
Chroni przed niedostatkiem.
My mamy takie doświadczenie właśnie, że odkąd zaczęliśmy się dzielić naszymi pieniędzmi, przekazywać je na różne cele, to wcale nie cierpimy z tego powodu jakiegoś większego niedostatku. Wręcz przeciwnie, mamy większą taką wolność i widzimy, że Bóg naprawdę błogosławi i nie zostawia nas bez grosza przy duszy.
No to jest bardzo prosta i logiczna zasada. Im więcej Pan Bóg daje pieniędzy, widząc naszą gotowość do dzielenia się nimi, tym bardziej, czy może częściej i bardziej szczodrze są wspomagane dzieła, które chciałby, żeby na tym świecie były wspomagane i wykonywane.
No, wspaniałą rzeczą było to, że wiara w tych ludziach była tak wielka, zaufanie do Pawła i do jego uczniów było tak wielkie, że ludzie nie wahali się sprzedawać i jednak ten duch wspólnoty był niesamowity, że
Ale tu jest jeden, tu jest jedna fajna rzecz.
pozbywali się wszystkiego, prawda?
Jak sprzedawali te pola i sprzedawali domy, przynosili pieniądze, składali je u stóp apostołów, natomiast te pieniądze później były rozdzielane według potrzeb. Nie sprawiedliwie, <laughs> tylko według potrzeb. Każdy mógł mieć inne potrzeby i potrzeby wszystkich były y, zas- zaspokajane.
Respektowane, tak. No to też właśnie bardzo ważne.
Nikomu nic nie brakowało. Także to jest, to jest fajne.
Żeby to mogło funkcjonować, to pewne osoby, które zostały wyznaczone do, do rozdzielania właśnie tych wszystkich dóbr, musiały też posiadać zaufanie tej wspólnoty, bo wtedy ktoś, kto otrzymywał pieniądze, wiedział, że potrzeba jego, czy inaczej te pieniądze przeznaczone przez kogoś, kto zarządzał tymi pieniędzmi dla niego, będą zaspokajały jego potrzeby, czyli miał do niego zaufanie.
Dlatego to jest też jakby apel do, może do, do szafarzy, <laughs> do księży, którzy kierują naszymi parafiami. No bo tak, no, na zaufanie ludzi trzeba sobie też czasem zapracować. I jeżeli nie ma w tym, jeżeli w, nie ma tutaj jakiejś takiej mm, przejrzystości w tych finansach, jeżeli księża nie mówią, na co idą te pieniądze, nie rozliczają się z, z pewnych rzeczy, no to ludzie jakby, no,
Zawsze sobie trzeba zapracować. Ale słuchajcie, to nie chodzi tylko o księży, to nie chodzi tylko o jakieś sprawy związane z finansami parafii. Ogólnie chodzi o to, że my przyjmując jakiekolwiek dobra, posiadając na przykład, nie wiem, jakąś, yy, nazwijmy to, kasę we wspólnocie, która zbiera i zapełnia się co jakiś czas poprzez nasze składki, poprzez różne darowizny i tak dalej, i tak dalej, to w każdym z tych tematów my powinniśmy na tyle pracować na zaufanie naszych braci i sióstr, żeby można było z czystym sumieniem zawsze powiedzieć, słuchajcie, mamy tyle, poszło na to, poszło na to, poszło na to. Rozdzielone zostało według potrzeb, na różne potrzeby, na potrzeby społeczności, na potrzeby parafii, na potrzeby konkretnych, pojedynczych osób nawet.
no jest potrzebna uczciwość.
To każdemu i we wszystkim. Przechodzimy teraz do drugiego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, która jest przewidziana właśnie na ten dzień. Bardzo dużo się dzieje w tej Ewangelii. Mamy i mędrców ze wschodu, mamy i ucieczkę do Egiptu, mamy sześć niemowląt i mamy powrót do Nazaretu, więc można by było na podstawie samego tylko tego drugiego rozdziału nakręcić całkiem niezły film. Jest tego bardzo dużo.
Trzy etapy.
Co Ciebie tak dotknęło bardzo, Kasia, w tym?
No ja jakby kontynuuję wątek snów z poprzedniego wykładu, dlatego że tutaj trzykrotnie mamy do czynienia z odczytywaniem informacji poprzez sen, jak Bóg mówi do mędrców, żeby nie wracali do Heroda, jak mówi do Józefa, żeby uciekał, zabrał dziecię i jego matkę i uchodził do Egiptu.
Też sobie to zapisałem.
I później będąc w Egipcie znowu Józefowi we śnie objawia się anioł i mówi, że ci, którzy czekali na życie Jezusa, już nie żyją, żeby wrócił, żeby wrócił do, do Jerozolimy, do Judei, tak?
Najpierw do Judei.
I
A później mu się przyśnił jeszcze raz i kazał mu z Judei uciekać do Galilei. Czy może przejść bardziej.
on więc wstał, wziął dziecię zaraz. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos, w miejsce ojca swego Heroda, dał się, yy, bał się tam iść.
Bał się.
Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei.
No właśnie, czyli trzeci raz jak gdyby anioł, yy, anioł, czy może Bóg mu we śnie powiedział, żeby z Judei uciekał do Galilei. Dla mnie to jest takie fajne, dlatego że pokazuje to cały czas drogę. Nie tyle może sen jest istot, najistotniejszy dla mnie w tych fragmentach, w tych wersetach, co to, że Bóg za każdym razem, akurat w tym przypadku poprzez sen, pokazuje drogę, którą my w życiu mamy przejść. Najpierw do Egiptu, później z Egiptu do Judei, później z Judei do Galilei. No, tych kilometrów pewnie by się nazbierało, tak patrząc po ludzku, bardzo, bardzo dużo. I pewnie kawał życia by to też zajęły, ale to jest tylko i wyłącznie dla mnie takie świadectwo, które mówi, że przez praktycznie całe moje życie Pan Bóg na każdym kroku wyznacza mi tą drogę. Być może krótszymi, być może dłuższymi odcinkami, ale to jest Jego właśnie prowadzenie. Po co? Po to, żebym
Wzrastał w zaufaniu do Niego, bo widzisz, że to, co ci...
zachował życie, był bezpieczny, oddał mu się właśnie w tym zaufaniu. Co jeszcze Cię dotknęło, Kasia, w tym?
Wiesz co, to jest bardzo głęboki i bogaty fragment, jak czytałam do tego interpretację, no to to jest no, mnóstwo informacji, mnóstwo odniesienia do Starego Testamentu, gdzie życie Pana Jezusa jest porównane do historii ludu wybranego, też ucieczka do Egiptu, też rzeź niewiniątek, później wyprowadzenie z Egiptu, więc tutaj na pewno Jezus jest tym, który jakby na nowo pokazuje historię Izraela.
Mhm.
Ale to chyba jest temat na jakąś głębszą katechezę, a nie na dzisiejsze nagranie.
Ale mi jeszcze się bardzo podobało to, jak osiedli w Nazarecie i tak się miało spełnić słowo proroków, bo będzie nazwany Nazarejczykiem. To tak jak się bardzo często słyszy, yy, na przykład, nie wiem, Jan z Torunia albo Gerwazy z Zamościa. To, to, tak, no to, to, to wymyślałem teraz, ale to, to się jak gdyby już od Biblii, czasów biblijnych wzięło i było kultywowane, że ludzie byli kojarzeni z miejscami, w których się na przykład urodzili, czy w których osiedli, z którymi byli związani.
Grzegorz z Nysy.
Prosimy Cię, Panie, o to, żeby każdy z nas, pomimo tego, że gdzieś mieszkamy, jesteśmy gdzieś zlokalizowani, związany był ze swoją parafią, w której trwa, którą współtworzy. Myślę, że to jest istotne, żeby potrafić się odnaleźć w swojej parafii, potrafić działać na rzecz swojej parafii, potrafić dzielić się swoimi dobrami ze swoimi parafianami, współbraćmi, żebyśmy mogli z otwartym sercem być szczodrymi i równocześnie wdzięcznymi za to wszystko, co Bóg nam daje.
Współbraćmi, współwyznawcami.
Amen.
Amen.
Do zobaczenia następnym razem.